Mam na imię Andrzej i opowiem wam o wydarzeniu sprzed kilku tygodni. Wtedy jeszcze pracowałem z mężczyzną o imieniu Michał, który był bardzo zazdrosnym i zawistnym typem. Myślał, że jest lepszy od pozostałych, mimo tego, że robił z nas najmniej. Nie lubił, gdy się do niego odzywaliśmy, ale jednocześnie oczekiwał, że my będziemy słuchać jego. Przychodziłem do pracy o pierwszej w nocy, a wychodziłem o piątej. Pracowałem na pół etatu, ale moje zarobki były porównywalne do każdej innej pracy na pełen etat, więc byłem zadowolony. Michał miał znacznie mniej obowiązków, dlatego jego pensja była niższa od naszych, w związku z czym wyżywał się na innych pracownikach. Pewnego dnia byłem w kinie, kiedy nagle znikąd zjawił się Michał i uderzył mnie w twarz. Siedziałem w przednim rzędzie i praktycznie każdy widział to zdarzenie. Innego dnia byłem w barze i grałem w rzutki. Michał nagle chwycił jedną z nich i próbował dźgnąć mnie nią prosto w czoło. Udało mi się tego uniknąć, a następnie inne osoby, które to widziały, pomogły mi wyrzucić go z baru. Jakiś czas później byłem ze swoją dziewczyną u mnie w domu. Całowaliśmy się, kiedy nagle dostrzegłem za oknem Michała, robiącego nam zdjęcia polaroidem. Wkurzony wyszedłem przed dom i zacząłem się z nim szarpać, a następnie odesłałem go do jego obskurnego domu. To jednak nie był jeszcze najgorszy incydent z jego udziałem. Spałem u siebie w domu, kiedy nagle obudził mnie dźwięk walenia do drzwi. Wstawaj, Andrzej, padło z zewnątrz. Usłyszałem coś, co początkowo przypominało mi motocykl, jednak po chwili uświadomiłem sobie, że to odgłos piły mechanicznej. Umrzesz, Andrzej, powiedział maniakalnym głosem Michał. Natychmiast chwyciłem swoją replikę A S G. Gdy ten rozwalił drzwi i próbował wedrzeć się do środka, zacząłem do niego strzelać, najpierw po nogach, aż w końcu wycelowałem w głowę. Chciałem zadzwonić na policję i gdy szedłem po telefon, Michał mnie zaskoczył i zranił w ramię. Krzyczałem z bólu, ale wciąż byłem w stanie wycelować i strzelić mu w jego wrażliwy punkt. Jeśli dostaliście kiedyś z bliska taką kulką, to pewnie wiecie, jak to boli. Michał padł na ziemię, a mi w końcu udało się wezwać pomoc. Został aresztowany, a ja zrobiłem sobie mały urlop, żeby odpocząć. Parę dni później dowiedziałem się, że Michał przed przyjściem do mojego domu zabił pozostałych pracowników naszej firmy. Każdego ranka dziękuję Bogu za to, że udało mi się to przetrwać i mam nadzieję, że nigdy więcej nie spotkam już tego psychopaty.